Cześć, witam kochani, witam serdecznie, jestem się Grievous. A to taki pierwszy specjal, będą dwa dokładnie. Jeden taki ten, właśnie ten, a drugi będzie taki vlog informacyjny dla was, słuchajcie, z okazji pięćdziesięciu subskrypcji na moim kanale. To jest pięćdziesiąt dwa już, ale <laughs> jest taka, jak widzicie, sprawa o texture pack, dokładnie. Mamy texture packa Grievous. Stworzyłem swojego texture packa. Mam texture packa. Mam, jest, kochani, już mamy texture paczka. Wiem, że jesteście tylko z powodu zadowoleni, bo pisałem ostatnio na fanpage'u, że będzie texture pack na okazji pięćdziesięciu subskrypcji. I mamy texture packa. Halo, halo. Ale jest, słuchajcie, druga sprawa co do serwera na modach, który chcieliście, żeby powrócił. Serwer będzie, powróci, ale na inny specjal, a dokładnie z okazji stu subskrypcji. Tak, dobijemy sto subskrypcji na kanale, będzie serwer na modach. To będzie <clears throat> około dwudziestu tysięcy slotów, czyli może każdy chce zagrać, nie ma problemu. Jak Enzoxo tak ustaliliśmy, że będzie jednak na dwadzieścia tysięcy slotów i na sto subskrypcji. pięćdziesiąt subskrypcji, texture pack. sto tysięcy, dziesięć tysięcy, sto subskrypcji. Boże, to sloty mi się będą mylić z subskrypcjami. sto subskrypcji, mam serwer. Ale słuchajcie, jeśli pobijemy rekord na moim kanale i dobijemy pod tym filmem, no tak z dwadzieścia łapek w górę, udostępnię tego texture packa wam. <clears throat> Tak, udostępnię wam go. Jak będzie dwadzieścia subskrypcji. Przepraszam, ale dzisiaj jestem nie piłem kawy i dlatego. Słuchajcie, jeśli <clears throat> dobijemy dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem lub pod drugim filmem informacyjnym lub w ogóle pod innym filmem, obojętnie pod którym, najlepiej pod tym, żeby było, dam wam texture packa. Tak, dla was. Po prostu pokażę, dam wam linka, gdzie można pobrać tego texture packa i dziękuję, dobranoc. Macie texture packa. Jeśli nie chcecie wierzyć, wam pokażę. Grievous Pack. Proszę bardzo, mamy Grievous Packa.
Jak widzicie, mamy gry z paka, wszystko jest, wszystko działa, nie ma lagów. Tutaj to wygląda jak pół faithful. To są... Chciałem tak zrobić, żeby to, to było takie inne. Ten texture pack. I widzisz, takie mieczyki, kilofy, fajne, wszystko. To ma takie te... Mm, to co się do Faithfula i innych texture packów podobne. I tak, stworzyłem dla was texture packa. Jak mówię, dwadzieścia łapek w górę będzie dla texture pack udostępniony. Możecie napisać, że wam się podoba ten texture pack, bo mi się strasznie podoba. W Sandboxie pracowaliśmy nad tym prawie tydzień, by stworzyć tego texture packa. Nie wiem pomysł na zombie. Zostawiliśmy zombie takie jak są. Nie chcę wam pokazać wszystkich itemsów. Wow. Te creeper wygląda tak, jakby na Faithfulu był. I jest to taki Faithful. Słuchajcie, taki pół Faithful. To są połączenia takich dwóch texture packów. A trzech bym powiedział. W jedną całość. <clears throat> Ale wszystko sami robiliśmy, nie ściągaliśmy. Ale dobra. Tego też pokazałem tutaj, tego tam, tutaj. Nie, my to patrzyliśmy, jak to wygląda i po prostu łączyliśmy. Wchodziliśmy do texture packa tak jak oni. Tak jak to wyglądało na tych innych texture packach. I każdy mob wszystko ma swoją teksturkę. Mm. Gdzie mieliśmy tą, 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 tą naszą siedzibę? Aj, patrz, jaki swój wybuch był. Chcecie tego texture packa, słuchajcie, poproszę dwadzieścia łapek w górę macie. Texture packa dla was. Myślę, że sobie poradzicie, słuchajcie, dwadzieścia łapek. Bo znając wiecie, to wy dobijecie te dwadzieścia. Dobra, słuchajcie, byłoby miło, gdybyście udostępnili, udostępnili ten film. Skomentowali go, załapkowali właśnie.
I będzie konkurs, słuchajcie, na sto subskrypcji będzie konkurs. Tak, na sto subskrypcji będzie konkurs na Minecrafta Premium. E, z moim autografem i z autografem dwóch innych youtuberów. Tak, są nagrody na subskrypcji. Jeśli chcecie mieć Minecrafta, <clears throat> mam ich około pięciu. Dostałem ich. Tak, przyśle, przyszło mi, przyślą mi niedługo te Minecrafty. Więc mamy pięć, pięć osób może wygrać Minecrafta Premium. Plus paczka modów. Pack sześć, którego jeszcze nie ma, słuchajcie. Nie możecie nigdzie ściągnąć, zainstalować, kupić. Nigdzie nie możecie dać paka sześć. Tylko tej paczce. Tylko w tym Minecrafcie, co będzie. Będzie. Mm, Pack sześć. Pack sześć, już grałem sobie chwilę na tym. Sprawdzałem, czy już wszystko działa i działa rewelacyjnie. Bardzo miłe mody. Ogr Spawn oczywiście. Dungeon mod. Wszystko, co sobie lubię. Słuchajcie, ja bym już skończył. Zapraszam się do jednego vloga yy, z okazji pięćdziesięciu subskrypcji, więc dziękuję, słuchajcie, za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do komentowania i oczywiście zasubskrybowania kanału jeszcze nowy. Bo pamiętajcie, sto subskrypcji mamy Minecrafta Premium dla was. Więc cześć, hej, na razie. No, daj mi się, daj mi pożegnać się z widzami. Cześć.